Znajdujemy się w Narodowym Archiwum Cyfrowym.
Aparat fotograficzny Phase One X F z dedykowanym obiektywem służy do masowej digitalizacji dokumentacji fotograficznej na podłożu transparentnym oraz do digitalizacji zabezpieczającej najcenniejszych zbiorów z zasobu N A C. System fotograficzny Phase One stanowi nowość w archiwach państwowych i z powodzeniem zastępuje skanery przy digitalizacji materiałów fotograficznych. Proces digitalizacji rozpoczynamy od kalibracji monitora. W pierwszym kroku ustawiam pionową oś optyczną aparatu fotograficznego przy użyciu kolimatora laserowego. W drugim kroku przy użyciu specjalnego wzornika ustawiam ostrość obiektywu aparatu. Zostaną zobrazowane cyfrowo przedwojenne zdjęcia stereoskopowe na podłożu szklanym z zespołu Archiwum Fotograficznego Smaila Drisa. Następnie w programie sterującym Capture One dwadzieścia dwa Pro ustawiam parametry ekspozycji, czas naświetlania, wartość przysłony oraz światłoczułość I S O. Parametry ekspozycji zostały ustawione nieprawidłowo. Poprawiam je w programie sterującym i ponownie wykonuję obraz cyfrowy. Po korekcie ekspozycji otrzymałem prawidłowy obraz. Zdigitalizujemy dwie migawki z pochodu pierwszomajowego na negatywie z lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku z zespołu Wojskowa Agencja Fotograficzna. Do sfotografowania negatywu użyję specjalnego holdera, do którego najpierw wkładam wzornik ostrości. Nowoczesne oprogramowanie pozwala uzyskać najlepszą jakość obrazu cyfrowego bez zniekształceń charakterystycznych dla aparatów. W programie sterującym wykonuję również podstawową obróbkę cyfrową uzyskanego obrazu. Obróbka ta polega na wykadrowaniu fotografii z zachowaniem niewielkiego obszaru dookoła krawędzi. Parametry digitalizacji są zgodne z zarządzeniem numer czternaście Naczelnego Dyrektora Archiwów Państwowych z dwa tysiące piętnastego roku dotyczącego digitalizacji archiwaliów.